Witam wszystkich po 10 długich miesiącach w Zagrajmy w New Super Mario Bros. Odcinek trzeci. W tym odcinku zajmiemy się światem trzecim. Tak, mówiłem w informacjach, że będzie, że dokończę tę serię, tak więc dokończę. Nagrywam to w piątek, ale tam to nie ma wielkiego znaczenia, czy tam to jest piątek, czy jakiś inny dzień, ponieważ teraz mam przerwę wielkanocną w szkole. Jak to w ogóle można nazwać szkołą, bo ja mam teraz aktualnie nauczanie online z powodu pandemii koronawirusa. No ale dobra. To tam jest bardzo nieważne. Możliwe, że dzisiaj będzie double upload, tak, ponieważ po tym odcinku może zaploaduję czwarty odcinek Zagrajmy w Sonic Adventure. Jest taka możliwość, nie będę ukrywał, że właśnie tak może być. O ja, ale teraz lag wielki. Dobra. Tak więc się zastanowię. I tak. Ostatnio w ogóle zauważyłem, że moje słuchawki się psują, będę musiał nowe kupić. O nie, o nie. Ponieważ czasami mi lewa słuchawka nie działa, a czasami to one kompletnie wysiadają i muszę je rozłączyć i podłączyć od nowa. Tak za około 10 dni będę kupował nowe słuchawki. O nie, tylko żeby ta głupia ryba mnie nie zjadła. W sumie ta ryba mnie i tak nigdy nie zjada, tak więc no. Dobra, sobie weźmiemy czerwone monetki, może coś dostaniemy. Tak, jak być może zauważyliście, mam trochę inne statystyki, ponieważ wiadomo, tak dawno tego nie nagrywałem, że ja musiałem przejść cały świat pierwszy oraz świat drugi od nowa. Tak więc mam trochę inne statystyki. Ale to nie jest wielki problem, to jest chyba normalne, jakby się nagrywało jedną serię po praktycznie prawie roku. No. Teraz sobie odblokujmy to.
Dobra, save, oczywiście. 3A, bonusowy poziom. Jej. Bonusowe levele są nawet spoko w tej grze. O, to jest Skiter. Powitaj się Skitera. To jest po prostu taki kolor, jaki se łazi po fosie. Tak. Tak więc tak, na temat serii New Super Mario Bros. To będzie taka seria okazjonalna, a nie jak na przykład Sonic Adventure DX, gdzie odcinki są w dni wolne typowo, czyli normalnie w weekendy, ale teraz mam przerwę wielkanocną, tak więc curio. Ła! O mój Boże. No, dwa razy z tego samego gościa dostałem, nice. Idź sobie. Ojaj, jak ja ich nie lubię. Dobra, o! Fajnie, że te czerwone bloki zatrzymały to. Teraz potrzebuję jakiegoś power-upsa. O! Tutaj. Zepsułem sprawę. Dobra, tutaj musimy pozwolić, żeby ten... Nie wiem, nie mam pojęcia, co stąd wyleciało. Ale chyba to był mini mushroom. Jak się nie mylę, ponieważ wiem, że w tym poziomie znajduje się mini mushroom. No, znowu. I właśnie potrzebuję tego mini mushrooma do zdobycia monetki. Czyli pas jebałem sprawę. Jej, tak jak zawsze, hehe. Dobra, tutaj ten... Pewnie chcieli z mini mushrooma, ale też można po prostu se skoczyć, jak przedstawiłem. Tak, ja serii z 2015 roku nie będę kontynuował. No i no po co? Bo ten, no mam tam mega piskliwy głos, naprawdę nie polecam oglądać tych filmów. Ale nie no, w sumie te filmy są jakby częścią historii mojego kanału, ponieważ no, w 2015 roku zacząłem działalność. Czyli tak, w tym roku będzie pięciolecie, jej. Zacząłem kanał 28 sierpnia, tak więc może coś specjalnego sobie 28 sierpnia 2020 roku. Nie wiem. Będę musiał się na tym zastanowić. Okej, i teraz gdzie wląduje ten czerwony kolor? Tutaj. To sobie pójdziemy do domku, ponieważ potrzebuję jakiegoś power-upa. Jak widać, nic nie mam. Absolutnie nic. Kwiatek. Nice.
No. Tak więc tak, może porozmawiam na temat serii Sonic Adventure, bo ja akurat nie wiem, jak gram w coś spokojnego jak Mario, to akurat mogę się wysłowić, bo ja się nie muszę tak mega skupić. Po tej serii będę grał Sonic Adventure 2. Być może Patrol, nie wiem. Zobaczę, jak będzie na temat. Będę musiał sobie kupić SA2 na Steama w ogóle. Serii Sonic Adventure 2 na tym kasta nie będę kontynuował z 2017 roku, po co? Jak można zrobić nową, lepszą serię? No, właśnie. Ale dobra, tak. No. Tak więc muszę sobie kupić SA2, chodźmy tutaj, bo tutaj jest sekretne wyjście. Chyba. Już tak dokładnie nie pamiętam dokładnie, gdzie było sekretne wyjście. Ale wiem, że chyba było w tym poziomie albo w jakimś innym. Ale nie no, raczej w 3-2 było, bo nawet pamiętam, że było. Haha, miałem rację, tak, to jest to miejsce, ale dobra. Tak, SA2 jest jedną z moich ulubionych gier Sonika w ogóle. Taka to jest po prostu istna zajebistość. No, tak więc postaram się wersji na Steama. A potem będzie Sonic Heroes najprawdopodobniej. A akurat sobie ostatnio grałem w Heroesy. Powiem, że jest nawet spoko gra. Chociaż może być naprawdę wkurzająca, nie ukrywam. I też mnie strasznie wnerwia głos Tailsa w Heroesach. W Heroesach będę na pewno grał na emulatorze Dolphin, czyli to jest emulator konsol GameCube oraz Nintendo Wii. Bo akurat najlepsza wersja Heroesów wyszła na GameCube'a, tak więc no. A tych Heroesów nie ma na Steamie, tak więc wiadomo, trzeba jakoś sobie poradzić. Jep. Jep, jep, jep. No tutaj jest chyba jakiś sekrecik, co nie? No, dobrze się pamięta, yo. O, tutaj jest ta gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Nie. Dobra. Co? Ty, 1000 punktów, czemu nie? No, ale dobra. Po Heroesach nie mam pojęcia, co będzie. Może będzie Shadow the Hedgehog. Chociaż ja tej gry za bardzo nie lubię, jest naprawdę mega średnia.
Ponieważ tam jest aż 10 endingów, jakie trzeba przejść i jeszcze jest taki true ending, czyli jest razem 11 endingów, co pewnie będzie to nudne. Aha. I tutaj się dostajemy do monetki w taki sposób. No. Tak, więc coś się wymyśli na pewno, więc spokojnie. Ile jest Pirania Plantów w ogóle? <laughs> I tak, to jest jeden z moich ulubionych levelów, jej. No, tak więc nie wiem, w sensie po Heroesach się zastanowię, jak tam dotrzemy, dopiero będę się martwił, jak dotrzemy do końca Heroesów. Od razu sobie weźmy Szyśka. Szyśka się nam przytasą. No. To tak więc wiadomo, będą odcinki Sonic Adventure DX oraz Teco okazjonalnie. Oraz, no nie wiem, no ja się zastanowię, na pewno się zastanowię, tak więc spokojnie. Myślałem, że się perfekt. Ale i tak mamy dużo, ponieważ 6, 6. No dobra. Poziom 3C. Ej, już mamy 56, czyli halfway there, hehe. Ej. Słabo trochę. No, tak więc ten, no, tak więc ten, ostatnio sobie w Heroesy grałem i ten, kurde tak, Heroes jest nawet spoko, Sonic Heroes. Ale ten, oczywiście ma swoje wady, to ten, nie jest taki masterpiece jak Sonic Adventure, wiadomo, oraz Adventure 2. Dobra. Tutaj to jest takie run for it czy coś. Jakim się dosyć rzadko udaje, ale tym razem mi się udało. <laughs> No. I dosyć przyjemny level. Dosyć. Tutaj chyba. Sorry, jak pozwać Windowsa. No i nice.
Poziom 3 C, complete. No, tak szczerze to tę grę nagrywałem jakieś 4 razy nagrywałem tę grę, szczerze mówiąc. Oryginalna seria z 2015 roku, jaka będzie już niedokończona. Potem mamy serię, jakiej nigdy nie nagrywałem. Znaczy, jakiej nigdy nie uploadowałem, ponieważ była seria z 2017 roku, jaką jakoś w październiku nagrywałem jeszcze na swoim beznadziejnym laptopiku, hehe. No nie, no nie no, w sumie ten laptop był nawet okej, tylko ten już pod koniec jego żywota psuł się zaczął. No. Ale ten, jak ja ten mam już w końcu dobry komputer, jak już mam od 2018 roku, to już ten mogę na swoim stacjonarnym w końcu nagrywać. Ponieważ kurde mój ten, ponieważ mój stary stacjonarny komputer był beznadziejny i ja normalnie z takim gównem utknąłem przez jakieś 9 lat musiałem z tym głupim kompem przyjść, tak więc. <laughs> Nie no, nie, bez przesady, nie 9 lat, tylko 7 lat, ponieważ jaką miałem w latach 2011-2018. I on ten, kurde, on miał... On kurde też miał Windowsa XP, to 2013 roku, gdzie ja ten miałem w końcu Windowsa 7, tak więc curio. Trochę. Jep. <laughs> Fajnie wieko walnąłem na tym płotku. Tak, tak, tutaj są płotki, jak normalnie w Super Mario World też były takie. Tak więc kurczę, takie coś też mamy. O nie, trzeba ich zabić. Oh. We have a problem. Chyba mamy leciutki problem. Ponieważ nie widzę żadnego takiego przełącznika. A, walić to. Ale tylko kupię monetki. Albo? Dobra, zmiana decyzji, panowie. Co ja robię? Czyli jednak idziemy tam, ponieważ zmieniłem swoją pozycję na płotkach. Tak więc cool. I teraz możemy sobie to zebrać. O, jeszcze możemy plastyki walnąć w sumie tutaj. O. I bo jakoś się przedostaniemy? Nie, dobra. A walić to. Let's go.
No i również też myślę nad intrem jakimś, ale ten... Ja nie chcę jakiegoś meka wypasionego intra z jakąś kurde epicką muzyką jeb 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 i wiecie, takimi, no. <clears throat> Bo ja chcę takie właśnie spokojne intro, tak więc nad tym też się zastanowię i podejmę decyzję. No. <clears throat> Dobra, kolejna walka z profesorem Juniorem. Tym razem nad wodą. Jest tak samo prosto jak w pierwszym i w drugim świecie. To dosłownie ta walka jest łatwiejsza niż w drugim świecie nawet, mogę powiedzieć. Dobra, sejwujemy oczywiście. 3-3, o mój Boże, nie lubię tego poziomu, bo to jest wodny level. Nie wiem czemu, ale ja mam tak, że... Nie. Proszę. Ja nie lubię wodnych leveli w Majanie, bo są nudne, a ja kurde lubię wodne levele w Sonicu. Co jest dosyć rzadka opinia wśród fanów Sonika, ponieważ większość fanów Sonika mówi, że wodne levele są beznadziejne, a mi się kurde zawsze podobały. Tak jak na przykład Labyrinth Zone w Sonicu 1 to jest jeden z moich ulubionych poziomów. Tak samo jak Hydro City w Sonicu 3. Hydro City Sonika 3 to jest mój ulubiony poziom podwodny i dobra, tutaj musimy spieprzać. I mamy tutaj... Dawaj. Uda się, bo ja nie wiem. Nie, nie. O! Nice! Udało się. Nice, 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 very nice. Myślałem, że mi się już nie uda. Chyba wiem, że jedna z tych rur, chyba ta, no ta. O ja. I tej sekcji też nie lubię, ponieważ... O mój Boże. Daj. O! Let's go! Dobra, musimy znaleźć ten jakiś Star Coin. Nie. Tylko ja nie pamiętam, gdzie on był. O, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, i tutaj teraz run for your life. Yes. That is nice.
Czekajcie, dajcie mi chwilę, wrócę za chwilę. Okej, we are back. I let's go. Tutaj mamy monetkę, ale tutaj się pojawiają bloopersy. Po prostu musimy stąd spierdykać jak najszybciej i tyle. Good night. Oh yeah. Dobra i no. I nice. Idziemy do Tomu Duchów. Tak, to Tomu Duchów. Mi się mega podoba muzyczka z Tomu Duchów. Jak widać, na dole nie ma mapy, tylko są takie duchy. Dosyć dziwne. Ale okej, dobra. O, to są takie jakby kumpy, ale na dwa hity. Te takie tynie. Aha, tutaj tak nic nie ma, tak więc chyba po lewej jest power, a po prawej jest duch, bo tak, tutaj mogą być duchy w blokach z jakiegoś powodu. Okej, tutaj będzie Starcoin. No. Aha, i chyba w tych drzwiach też coś było w sumie. Dobra, zobaczmy, bo ja nie pamiętam. No, dobrze się pamięta, kurde. Tutaj można było napić komposa, jakby się komuś chciało. Ale po co? To ja nie wiem. Po co? Dobra, i teraz znowu tutaj. Jej, uwielbiam tę sekcję normalnie, bo ona jest taka nudna, że ja... Oh no, o nie, nie, nie! Ale było blisko, dobra, nieważne. Tak, bo tutaj trzeba mieć dobre wyczucie czasu. Słuchaj, jak tutaj dźwięki konstrukcji w tle, ale mam okno otwarte, ponieważ, no wiadomo, jest nadal trochę zimno, ale już powoli wiosna starts to kick in, tak więc curio. Tutaj ma coś było. O! Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Nie. Dobra.
Tam trzeba mieć tę muszelkę, tak więc. No i wychodzimy z Ghost House'a. Jak widać, dosyć przyjemny poziom, bym powiedział. Mi się akurat podoba, mi się akurat zawsze domy duchów podobały w Mario. Sekretne wyjście. Ale wiecie co, nie chce mi się jednak tego sekretnego wyjścia próbować, pieprzy się. Chodźmy to samku od razu, nie marnować czasu. O. O, zrymowało się. Nie, chociaż nie, już się zrymowało. Dobra. Tutaj mamy wielkie, gigantyczne zielone kolce. Czyli one mi zawsze przypominały ogórki. Tak więc nie wiem, jest możliwe, że będę mówił na to po prostu ogórki, ponieważ tak na to kiedyś mówiłem. Tutaj mamy łompy z Mario 64. Okej, dobra, tutaj trzeba skorzystać z pomocy jednego z nich. Tutaj kolejny łomp. No i to wszystko. I tak, łompy się tylko w tym poziomie pojawiają, nice. A king! No. O! O nie! O! Nie, nie, nie! O, tutaj trzeba mieć kolejne dobre wyczucie czasu. Jakiego oczywiście nie mam, tak więc będzie trochę epic faili, ale nie wiem, może się postaram. Jej, udało się. Mamy wszystkie Starcoiny. Tak więc nice trochę. Dobra, idziemy walczyć z bossem świata trzeciego. No. I... Dobra, dawaj. No jest to dosyć łatwy boss. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest łatwy. Kiedyś miałem z nim wielkie problemy. Ale to było 6 lat temu, bo mieszkam w O Jezu, przepraszam, bo mieszkam w takiego od 2014 roku. No! I właśnie, zapomniałem o tym, że miałem odblokowany świat piąty wcześniej, ponieważ kupi ja przez przypadek wszedł do armaty odblokowującej świat piąty tam w świecie drugim. I tak, ale jest świat piąty, chcę iść do świata czwartego, prawda? No właśnie, to wtedy wyjaśnię to w następnym odcinku. Nara! Haha!